No na pewno nie oddałabym sprawy do sądu, gdyby nie było po co. I uważam, że prawda się zawsze obroni.
Czyli twierdzisz, że ty masz rację.
Sąd to, sąd to oceni.
Kochani, kochane, witam was na moim kanale Co ja paczę? Ja jestem Kuba, niezmiennie, a dziś kontynuujemy nasz pobyt w tajlandzkiej dżungli razem z jedenastoma celebrytkami i jedną sławną aktorką.
Jestem aktorką.
Tak więc czas na moją reakcję na odcinek drugi reality show Królowa Przetrwania. Panie walczą o przetrwanie, jakąś kasę na waciki, zachowanie twarzy, bądź jej utratę. Zanim zaczniemy, krótka uwaga, dosłownie króciutko. Dzisiaj zaprezentuję Wam ulepszoną formę mojej reakcji na to reality show. Nie jestem ślepy, tylko krowa nie zmienia zdania, a człowiek uczy się całe życie, więc mam nadzieję, że dla Was, jak i dla mnie będzie to dobra zmiana. Nawet z dwoma plusami, albo z czterema, jak chcecie. Więc będzie więcej fragmentów odcinka, będzie to bardziej spójne, będzie może większy sens przyczynowo-skutkowy. Kochani, kochane, tak oto wygląda co ja patrzę po czternastu godzinach montażu. I jeszcze krótka informacja dla Was, bardzo ważna. Ta reakcja na drugi odcinek będzie podzielona na, na dwie części. Jutro o godzinie dwunastej w samo południe część druga mojej reakcji na drugi odcinek tegoż reality show. Nie mam wyjścia, niestety muszę to zrobić. Prawa autorskie. Natomiast ilość materiału źródłowego mam nadzieję, że będzie zadowalająca, ale musimy na ten moment po prostu ciachnąć to w jednym miejscu, podzielić. Jutro, samo południe, wlatuje druga część dla Was. I nie przedłużając już dzisiaj, standardowo, lecimy z tym koksem. No to co, kochani, kochane, klasycznie już szmata na kolano, udo, łyk kawy z mlekiem ze świątecznego jeszcze kubka, trochę pudru, róż na ryj.
Nie pomoże puder róż, kiedy morda stara już.
Dwanaście gwiazd internetu spotkało się ze sobą w sercu azjatyckiej dżungli.
Najwyższy czas na pożegnanie się z waszymi telefonami.
Sorry, not sorry, telefon out. Ile byście wytrzymali bez telefonu? Serio? Ja kilka godzin mogę co najwyżej. Taka smutna prawda. No dobra, cały dzień bym wytrzymał może.
Dla znanych influencerek wyrażenie zarobić na współpracy nabierze nowego znaczenia.
A, ostrzegam tutaj, y, będą się pojawiały robale, insekty, pająki i innego typu rzeczy, więc zostaliście ostrzeżeni, ostrzeżone.
Aby dotrwać do finału, trzeba rywalizować, współpracować i eliminować konkurencję.
Ten upadek mamy na, ko- mamy na kolanach. <laughs> Co ja mówię? No tak, mama była na kolanach. Mamy na obrotach. <laughs> Mamy na obrotach był po prostu tragiczny. Ciekaw jestem, czy powróci w tym odcinku, czy jednak zostanie nam jedenaście uczestniczek.
Kto przekroczy własne granice, zachowa zimną krew i dotrwa do końca programu, może zdobyć nawet sto tysięcy złotych.
Tak wygląda zwycięstwo. Tak wygląda zwycięstwo. I mam wrażenie, że właśnie nam zdradzają, która grupa zwycięży najbliższą konkurencję, na której skończyliśmy pierwszy odcinek. Pierwszy odcinek tutaj, mój karkołomny, zapraszam. Yy, I właśnie tam skończyliśmy na Konkurencji, która będzie polegała na przebiegnięciu przez tor przeszkód niczym Runmageddon z czymś na łbie i mają po prostu jak największą ilość błota, gnoju czy czegoś tam przenieść na, na koniec tego toru i tak w kółko, w tej, we w te, w tej, we w te. No, przepraszam bardzo, to jest moja faworytka. Mi się wydaje, że ona tutaj zmiażdży konkurencję. Jest do tego przygotowana, serio. Słuchajcie, taka mała ciekawostka. Aneta Glam na swoim Instagramie udostępniła y, odnośnik do mojej reakcji i nawet z nią trochę popisałem. Hmm, można, można. <laughs> Słuchajcie, na razie jestem tu, ale kto wie, może będę niedługo tutaj. Top model.
Tylko jedna wyjdzie stąd jako królowa przetrwania.
To będę ja.
Ewelona i Edyta, zostajecie kapitankami swoich drużyn. Zamieszkacie w dżungli.
No ja się dzisiaj przygotowałem ponownie.
Serio? Już idziemy?
No ten upadek, pamiętny upadek mamy na obrotach. Szósty bieg, niepotrzebnie trzeba było na czwóreczce zostać. Chciała dobrze, a wyszło jak zwykle.
Zwyciężczynie jadą do luksusowego kampu.
Jakie tam luksusy były, że ohoho.
Dzień dobry, Natalia.
A, Janosik!
Tak, Janosik, Janosik, tak. Hej ho. Ciupaga i te sprawy. Ja naprawdę byłem w szoku, że oni się odnoszą do afery z nią. Naprawdę. Zobaczymy, co tutaj się wydarzy dzisiaj.
Laska se stworzyła karierę tak sama. To jest bardzo niebezpieczna osoba, właśnie chodzi o to.
Dangerous.
Hello. Hello. Jestem szefowa.
Kocham to, jak Marta Linkiewicz po prostu <laughs> do wszystkich od razu na wejściu. Hello, prostitutes. Jakie, jakie lepsze powitanie możecie sobie wyobrazić? Iconic stuff.
Jej noga wygląda tragicznie.
No jestem ciekaw, czy będzie kontynuowała, czy to jest koniec jej podróży po tajlandzkiej dżungli.
Trzymajcie się i widzimy się później.
Albo i nie.
Mam nadzieję, że Klaudia szybko do nas wróci.
To zrobisz, jak nic zrobisz, ale Klaudia ma? Klaudia? Chyba... A Klaudia, bo są... Boże, bo ona ma na imię Klaudia, przepraszam. Mama na obrotach ma na imię Klaudia, tak, też, też.
Wymyśliłyście nazwy dla swoich drużyn?
Tak, tak.
W końcu padło na bestię.
Serio. Mogłyście się bardziej, dziewczyny, postarać. Mówiłem Ewelonki. Najsi- najjaśniejsza gwiazda w tej drużynie. Ewelona. Serio, piszcie do mnie, jakby, jeżeli chce, macie, chcecie jakieś dobre pomysły marketingowe.
Okay, Pink Panthers.
Ja też tak.
No dobra.
To już lepsze to Pink Panthers jest, naprawdę, niż te, <laughs> niż te bestie.
Nie, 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 nie.
Zwycięska drużyna zgarnie dziesięć tysięcy złotych.
Chwila, chwila, doszła Linkiewicz i Janoszek, więc wszystkie powinny być Janoszki. Bo jaśniejszej gwiazdy niż Natalia Janoszek to z pewnością w tej ekipie nie mamy.
W tej chwili jedna drużyna ma przewagę liczebną, więc aby było sprawiedliwie, jedna z was będzie musiała wykonać zadanie podwójnie.
A,
Dla nas luz, mamy czarnego konia.
Wszystkie się zgadzają?
Tak.
Wierzymy w tobie.
Wierzymy w tobie, tak, tak, bo kocham to, kocham Josie, Josie, że po prostu ro robisz to. Słuchajcie, no ten program zasługiwał na swoją własną Joannę Krupę. Joannę Krupę. Krupę.
Asia.
Asia.
Ty masz męża i dziecko.
A no to co?
Ja widzę tutaj bojowe nastawienie.
Ogień, Marta ma ogień. Potrzebowaliśmy to w naszą drużyną bardzo.
W Tajlandii są trzy pory roku. Sucha, deszczowa i gorąca. Teraz jesteśmy w okresie przejściowym.
A przepraszam bardzo, z tym składem tam jest tylko gorąco.
A jak deszcz, to wiadomo, błoto.
Why not?
Zwłaszcza w dżungli. Ale królowa przetrwania musi sobie poradzić w każdych warunkach.
Pięknie.
Przed wami tor przeszkód.
Boże, jaka dramatyczna muzyka, no po prostu bardziej dowalić to nie mogli. Autentycznie. Oglądajcie na słuchawkach, bo normalnie...
Wykonujecie w sztafecie. W połowie drogi znajdziecie koszyczki. Musicie napełnić je błotem i przenieść na głowie, pokonując przeszkody.
No, zasady proste.
Drużyna, której uda się przetransportować więcej błota, wygrywa.
Boże, nawet taką wagę mają jak z jakichś, nie wiem, sprzed dekad.
cztery kilo wam brakuje.
Schudłem cztery kilo.
No, słowem przywozicie do kraju cztery kilogramy obywatela mniej. A gdyby tak każdy wracał ze stratą paru kilo, byłoby nas mniej coraz.
Jeśli nie uda wam się utrzymać równowagi na jakiejś przeszkodzie, to zaczynacie od początku.
O kurde.
Fuck, czyli <laughs> ho, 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 ale przewalone. Czyli nawet jeżeli wam zabraknie średniej europejskiej do postawienia tego pierdzielonego koszyka z błotem, no to wracacie. I od początku. Here we go again.
Ja chcę być w błocie już. Jak świnia.
Bo Aneta tutaj ma taki plan. To po prostu będzie maseczka. Aneta, ja rozumiem. Ty po prostu się chcesz zakonserwować jeszcze lepiej i tyle. O to chodzi.
Wystarczy tylko trochę się pobrudzić.
Chyba dolić.
Gotowe?
Start!
Marta, Marta! Grubo. I co? I musi się wracać! I musi się wracać, ja pierdzielę. No bez jaj. Widzicie, tu nie chodzi tylko o szybkość, to chodzi o, szyb o szybkość i zręczność. Klaudia, weź się w garść. Marta oczywiście długa, perfekto. Ale właśnie w najprostszy sposób, trzymaj to na łbie ręką po prostu.
Ewelona, cudowny kadr. To będzie kadr odcinka. Kadr odcinka. Boże, ślizgiem driftujemy, kuźwa, w dżungli. Czemu nie? No Edyta, przepraszam, musisz się uwalić, no. Ja wiem, że ty jesteś tu, no ale musisz zejść trochę tutaj.
W ogóle nie rozumiem, co się wydarzyło. To było bardzo dziwne.
Ja się muszę oswoić, tak?
Laska, ty nigdy na spa nie byłaś? What the fuck? Serio? Ona chyba nie wie, do jakiego programu przyjechała do końca, co nie?
Brawo!
Ewelona nie bierze jeńców. Dobrze, dobrze! Czy wy to widzicie? Jakbym ja tak zrobił, to bym już chyba nie wstał.
Aj, aj, aj.
Janoszek!
Wiedziałam, że muszę dać z siebie wszystko.
Brawo!
Tak, wygraj te sto tysięcy, wygraj te sto tysięcy złotych, których tak bardzo potrzebujesz do życia. Cóż za emocje, cóż za emocje.
I Natalia też zarąbiście to dobiła, świetnie.
No, można jej mieć wiele za złe, wiadomo. No ale cóż, no dała radę, tak. No przynajmniej się nie pindrzyła, kurde, tak jak ta Edyta. No ja nie wiem, co ty tam, Laska, robisz? No pojechałaś do dżungli, czego ty się spodziewałaś? No, że ci manicure to zrobią na każdym kroku. Serio.
Jesteśmy tak super. <laughs> Mega.
No słuchajcie, no wygrała Top Model. Czas na kolejny show.
Konkurencją bardzo się do siebie zbliżyłyśmy w tym błocie.
No powiem wam, że takie sytuacje ogólnie właśnie rywalizacji i konkurencji drużynowe, no zbliżają, tak? Wiadomo, drużyny przeciwne się zagryzają, ale wewnątrz się można bardzo zbliżyć. Oby nie za bardzo, bo coś czuję, że tu będzie jakiś hachermacher. Więc nie przywiązujmy się do tych y, drużyn tutaj.
Jeżeli chodzi o rywalizację sportową, to no jak najbardziej Natalia jest super, ale to zdecydowanie za mało, żeby zobaczyć, czy Natalia zasługuje przede wszystkim na zaufanie.
No, słuchaj, Ewa, ciężko z tym będzie, bo cała Polska jej nie ufa. No prawie cała Polska, z jakimiś jednostkowymi wyjątkami. No ale umówmy się, ona ma tu zrobić tą robotę dobrze w tym programie, tak? Ma po prostu przetrwać i pomagać swoim koleżankom z obecnej grupy, tak? Z dotychczasowej grupy, no więc no, póki co się z tego wywiązuje.
No najlepsza była Marta, oczywiście. Marta to jest taka maszyna. Bardzo się cieszę, że dzisiaj jest z nami.
Zobaczcie, jakie skupienie, jak, jaka lewica, ona wie, ona wie, że chce, ona wie, że chce i ona tam będzie. Ona będzie tam, a one wszystkie tu.
Nie każda dała z siebie wszystko.
Ciekawe, do kogo pijesz, Marta? Boże, przecież oni jeszcze zważyć muszą tą kupę. No tak.
Pięć i dwie kreski.
Odczytaj wynik.
Słuchajcie, pamiętajcie o jednej rzeczy. Kreska kresce nierówna.
Cztery i pół, oczywiście mniejszy.
Po raz kolejny pokazałyśmy, że naprawdę jesteśmy mocnymi zawodniczkami, a nie tak jak nas oceniono na plaży.
A nie, przepraszam, bo tutaj Marty Linkiewicz nie ma to. Bo nie no, żartuję. Gdzie brawo Ewelona, brawo Ewelona, zasłużyłyście. Jakby więcej kupy, no to wygrana.
Nasza taktyka to przede wszystkim było wrzucenie jak największej ilości błota do tego kubeczka, a nie tylko nabranie wody, bo woda jest lżejsza.
Czyli słuchajcie, jednak mają też tu, a nie tylko tu. Wow.
A my tu mamy centralnie w my się chcemy bawić.
No nie wiem, jakoś po Marcie Linkiewicz widzę, że chciała jednak wygrać.
Nie wykazała chęci.
No właśnie, przecież ona jest kapitanem tej drużyny, a po prostu podeszła do tego, jak ja podchodzę do flaków na weselu.
Muszą się wziąć w garść, chyba że chcemy cały czas przegrywać. Trzeba coś po prostu tutaj zmienić.
Wiecie, co trzeba zmienić? Dowódcę tej drużyny. Oj, kroi nam się chyba burda. Marta Linkiewicz gotowa do akcji. I nie będzie to z pewnością przejęcie spokojne. W tym kraju tak ostatnio nie ma żadnych spokojnych przejęć władzy, więc idźmy tym tropem.
Najtrudniejszym zadaniem dnia okazuje się jednak wieczorna kąpiel.
W zimnej wodzie. A to w sumie ja bym dał radę, bo ja na przykład nie lubię zbyt ciepłej wody, w ogóle zbyt ciepłej temperatury, więc... A ta woda zresztą tam to sądzę, że nie jest jakoś bardzo zimna też.
W tym
A, bo one mają przecież tylko tą, tą ograniczoną ilość. No to ja mówiłem w ostatnim odcinku, wiecie, trzeba po prostu podstawić wielki kokos, żeby nie wylatywała ta woda, bo teraz marnują wodę. I na drugą nóżkę tą samą wodą się myjemy po prostu, no. Trzeba mieć tu, trzeba myśleć.
Nawet nie można kąpać się normalnie. To było wszędzie, pod pazurami to było naprawdę masakra.
Masakra. Drama queen, oh my god. Can't believe it.
W tej wodzie! W tej wodzie są robaki.
No co, słuchajcie, z wkładką zawsze przyjemniej.
Koło pupy się kręcą, nie? Wiadomo gdzie.
No cóż, no każda pozycja to propozycja, każdy otwór to okazja. Aneta, dasz radę. Zestaw pielęgnacyjny, jak tylko wrócisz do Miami, już na pewno odbębniłaś. Widziałem cię na Insta, wyglądasz glamorous.
Wiecie, chodźcie, zrobimy coś sexy.
Aneta tak narzekała po tym prysznic, ale ona zaczyna tak seksownie z tym kokosem.
Czy ja będę mógł to udostępnić bez cenzury? Teraz się zacząłem zastanawiać. Dobra, to od razu taka uwaga, jeżeli coś będzie, jeżeli będę musiał, to po prostu będę cenzurował albo wycinał, no bo jak widać...
Tak, wylało tą wodę.
Dżungla mnie napędza chyba.
Mamy drugą przegraną na naszym koncie grupowym. Tak być nie może.
Nie, nie, nie. Muszę mieć dowodzenie w tej grupie. Mówię ja, Marta Linkiewicz.
Edytka, jesteś bardzo miła, fajna, ale tutaj potrzeba...
Ale twój czas się skończył, game over.
Postanowiłam, że oddam władzę i pałeczkę kapitana Marcie.
Wow, no to Edyta mnie zaskoczyłaś pozytywnie. Wydaje mi się, że po prostu nie chciała konfrontacji, bo wiedziała, że i tak ją przepierdzieli.
Ona jest takim hardcorem.
O ty skur...
No urwiesz mi od internetu. Gnoju jeden ty!
Jestem hardcorem.
Pany człowieku!
Silna kobieta, ona wie, czego chce.
Myślicie, że jak Marta zostanie kapitanem, to będzie bardziej bezwzględna?
To nic nie zmieni, bo to i tak są nadal te same osoby.
Ale nie. Chodzi mi o eliminację osób, jakbym miała wybór.
Oj, nie wydaje mi się, jednak kapitan dużo może zmienić, naprawdę nową energię wprowadzić i dziewczyny, nie bądźcie takie pewne, że to nic nie zmieni. Chociaż nasza reprezentacja narodowa pokazuje, że rzeczywiście to nie ma znaczenia. E, chyba cofam te słowa.
Poczułam się właśnie jak e, takie brakujące ogniwo w tej grupie. To ja idę się bawić w
No i Marta, brawo. Co jest najważniejszego, żeby mieć w dżungli? Nie jakieś tam, wiecie, yy, z buty na zmianę, yy, te, na komary, te, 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 te psikacze. Wiator. No wyobraźcie sobie, że na kilka tygodni czy ileś tam czasu jesteście pozbawieni uniesień.
To, że ona wzięła do dżungli tor?
No nie wiem, no, no wzięłam.
Ja o tym pomyślałam, ale nie wzięłam, wstydziłam się.
One sobie go będą pożyczać na pewno. Mm, tak. Ciekawe, czy Marta wzięła y, rozmiar uniwersalny, czy trochę większy. Wydaje mi się, że to jest na pewno więcej niż średnia europejska.
Myślałam, że ktoś mi zaglądnie do walizki.
Nie, nie ma co się wstydzić.
Dziewczyny ogólnie gadają bardzo dużo o seksie.
No ale Boże, przecież to jest ludzka kwestia, już bez przesady. Ludzka rzecz, tak? Tu jesteśmy wszyscy ludźmi, wszyscy to robimy. No chyba, że jesteśmy, nie wiem, amiszami. Chociaż nawet oni to robią, no. Tylko zapewne w mniej kolorowy sposób.
E, wiem, że Anecie bardzo tego brakuje, bo często o tym mówi.
Pożycz go Anecie, bo ona cały czas gada o tym.
Jestem taką osobą, że bardzo rzadko w ogóle gadałam o seksie, bo to jest dla mnie taka prywatna sprawa, jestem trochę taka zablokowana, ale coś czuję, że tutaj po tym programie to się zmieni.
Seks, seks, seks. Bardzo mi się podobały mi tatuaże, naprawdę. Bardzo mi się to podoba. Fajnie to wygląda, bo nie każdemu fajnie wygląda na szyi, a u niej naprawdę to spoko, spoko wygląda.
A Marta, jaki kolor masz tor?
Tak, kolor jest najważniejszy. Nie długość, nie szerokość, nie grubość, tylko kolor.
Dziewczyny bardzo chciały zobaczyć ten w***or.
Ale kiedy
No pokażcie go.
No właśnie nie wiem. No, jeśli, Jeśli nie macie nic przeciwko, to ja się nie wstydzę.
A możemy patrzeć? Ponieważ jesteśmy w dżungli, jesteśmy same, nie ma mężczyzn, więc...
Okazja nadarza się sama.
Ja się nie wstydzę.
No nie ma się czego wstydzić, Boże, naprawdę już przestajmy z tym zawstydzeniem tematem s***nym. To, że ja muszę wypikiwać to słowo na, na YouTubie, to jest już naprawdę dziwne. No ale muszę, no. Chyba muszę, chyba tak.
Ja się nie wstydzę. Możecie się przyłączyć, jak chcecie.
Grupóweczka, czemu nie? Słuchajcie, no w końcu dziewczyny są po to tam też, żeby zdobywać nowe doświadczenie, tak?
Zdecydowanie potrzebowałyśmy takiego małego przesłuchania z nową uczestniczką. Jedną stronę jej już znałyśmy. Czas, żeby się pochwaliła drugą stroną.
Czyli tą y, prawdziwą, nieprawdziwą. Dajesz dalej. Janosik.
A może powiesz nam coś o sobie, bo tak naprawdę doszłaś do nas i nic o tobie nie wiemy.
No wiecie tyle, ile cała Polska. Czyli w sumie nic.
O co chodzi z tą dramą?
Z czymś okłamałaś czy coś?
W ostatnich miesiącach czytałam o sobie tyle rzeczy, sama zaczęłam się zastanawiać, kim jestem na, na podstawie tego, co o mnie piszą.
Bardzo przekonujące były te wszystkie dowody. Jakby to nie jest moja sprawa, mnie to nie interesuje.
No film Stanowskiego był bardzo jednoznaczny, więc jak ktoś nie widział, no to wam mogę podlinkować nawet go. Zapraszam. No ciężko będzie tutaj się jej wybronić.
Bardziej chodzi o tutaj, yy, czy możemy ci ufać pod tym względem.
To są właśnie te afery, gdzie wymyśliła sobie swoją karierę.
Ja uważam, że ludzi powinno się oceniać po tym, jak się ich poznaje.
Okej, ale my cię właśnie poznaliśmy dzięki filmowi Stanowskiego między innymi, bo to, co mówiłaś wcześniej, się po prostu nie spinało. I don't know.
A poza tym, no na pewno nie oddałabym sprawy do sądu, gdyby nie było po co. I uważam, że prawda się zawsze obroni.
Czyli twierdzisz, że ty masz rację.
Sąd to, sąd to oceni, prawda?
Będzie sprawa sądowa, naprawdę. To teraz, żeby nie było, wszystko, co mówię na temat Natalii Janoszek, to jest podobno. Podobno tak, podobno oszukiwała, pod, podobno, allegedly.
Ale z twojej strony, jak to dałaś do sądu, to znaczy, że pewna.
No oczywiście, że tak.
Okej.
Mhm.
Okej, czyli nie okłamałaś.
Nie, to w ogóle nie. <laughs> Tu nie chodzi o to.
Słuchajcie, czy te oczy mogą kłamać, czy nie? Sami to ocencie. No, jestem ciekaw, jak ta... Kurde, szkoda, że słuchajcie, takie sprawy u nas nie są y, publiczne, co nie do publicznej. Tak, tak wiecie, tak, tak jak na przykład była sprawa Johnny'ego z Amber Heard, ale by się to oglądało. Wyobraźcie sobie to. Wyobraźcie sobie to.
Nie wyobrażam sobie być w drużynie z kimś, komu nie ufam.
Media też często potrafią E, źle, brzydko napisać.
Oczywiście.
No dobra, ale to nie były media. To była, to był porządnie wykonany research. To nie były jakieś tam media, portale celebry- celebryckie, które swoją drogą ją na maksa promują i promowały. To właśnie o to chodzi. Mam wrażenie, że albo pani nie widziała tego filmu, albo po prostu są odklejone od, od tej sprawy całkowicie i albo ignorują to. Nie wiem, nie wiem do końca.
Jesteście w show biznesie, wiecie jak to działa.
Tak, wiem jak to działa, trzeba po prostu ściemę walić, no.
Coś dla was ważnego i się tym dzielicie ze światem, to to też jest na atak nastawione.
No wiadomo, nawet jak ja robię te filmy, to to jest na atak nastawione, natomiast y, to jest zupełnie coś innego. Podobno oszukałaś Polskę. Tak twierdzi między innymi Stanowski.
Cieszę się, że na chwilę obecną chyba jest okej i tak mi się wydaje.
Znaczy ja też się Natalii nie dziwię, bo yy, no początek był, <laughs> przyjęcie było jej straszne. Czy my jako widzowie mamy po prostu odpuścić po tym wszystkim, co się wydarzyło i zaakceptować, że jest w tym programie? No po prostu nie mamy wyjścia, tak? Jej zadaniem w tym programie jest po prostu dobrze sobie radzić w swojej drużynie. Więc o ile będzie to robiła, no to w programie jest czysta, tak? No ale Ewa ma rację, ciężko jest jej zaufać przez pryzmat tej całej historii.
Że się fajnie dogadujemy.
Lustra. Mantra. Oczyszczenie. Tutaj macie całą playlistę reakcji na Żony Warszawy. Moją ikoniczną serię, z której jestem tak dumny, że sobie tego wyobrazić nawet nie możecie, jak bardzo. I nawet udało mi się z trzema y, celebrytkami, nie celebrytkami tego programu zasiąść i razem zareagować na odcinki. To trzeba zobaczyć. A jedną z tych celebrytek była bogini świadomości, świadoma bogini. Oj tak.
O kur... Jego mać. Jezu.
Dziewczęta.
Jezusa w to tam nie mieszajcie. Tam go na pewno nie ma. Ani Boga. Ani całej Trójcy.
Ruszę dupę. Mamy kolejny piękny dzień in the jungle.
No to co, teraz czas na make-up, tak? Make-up.
Dobrze ci się spało?
Twardo.
No na bambusach śpią, to się nie dziwię, że twardo, ale może zdrowo, chociaż na dłuższą metę chyba niezbyt.
The bamboo. Sky. The coconut water. Last night, I saw the face of God.
Jak mnie dupa boli.
Mnie też.
A może ten wibra tam był grany też od tyłu? Uuu.
Tęskni za Tadziem.
O. Tylko myślę, to ja od razu płaczę.
To ja się nie dziwię, że to, to naprawdę może być trudne. No, to, to serio może być trudne.
Że jak idziemy spać, to się go pytam, co było najlepsze w ciągu dnia, co mu się najbardziej podobało.
O. No wiadomo, jak się tworzy, wytworzy takie rytuały, albo na przykład pisanie do siebie o jakichś tam godzinach. I potem wycofanie się z tego jest tak cholernie trudne. Coś o tym wiem. Dobranoc, dzień dobry. A może lepiej nie robić takich przyzwyczajeń obustronnych. Nieraz. Odpuścić.
Nie ma ojca. Jestem też jedynym żywicielem. Jego ojciec nie płaci alimentów, ani nic.
To jest skandaliczne, że w tych czasach dochodzi do czegoś takiego, że naprawdę... No znam kilka osób, które są w podobnej sytuacji i rzeczywiście z tą ściągna- ściągalnością alimentów jest... Ja nie, ja, ja nie ogarniam po prostu. W ogóle jak można być takim ch... za przeproszeniem? Naprawdę.
Ja, ja myślę, że on ma taki lęk, jak każde dziecko, że on się boi, że ja nie wrócę. On mi nawet przed wyjazdem powiedział, że mamo, ja mam tylko ciebie.
Obiecałem sobie, że nie będę na tej serii płakał. Naprawdę. To nie jest seria, na której powinienem płakać. Bo, bo na innych mi się zdarza często uronić łzę, ale naprawdę bez przesady. To są fucking królowe przetrwania. Jakby weź się w garść, chłopie, co nie? No ja mam trochę odwrotną sytuację, bo moja mama akurat zmarła, jak miałem cztery lata, więc...
I dlatego myślę, co ja tu robię? Po co?
No słuchaj, no sama to wybrałaś, no. Sama tego chciałaś. No taka robota, co nie? Trochę, no ale tak jest, słuchajcie, no taka robota.
To znaczy wiem po co, no bo jestem jedynym żywicielem rodziny i to mi jest potrzebne do pracy. Przecież trzeba za coś żyć.
Bardzo mi się to podoba to, że mówisz wprost, że przyszłaś tam dla pieniędzy.
I że po prostu taka jest twoja praca. Zasięgi większe i tak dalej. No to jest jej praca. Bardzo mi się to podoba. Ta, ta szczerość tutaj.
Rozstałaś się z ojcem Tadzia?
W ciąży, bo mnie zdradzał.
O, już nie.
A ojca ma kontakt z nim?
Ale kur... szuja.
Czy chce mieć kontakt z synem?
Wiesz co, ja go proszę, żeby on miał z nim kontakt, ale on ma w dupie.
Ma w dupie.
On ma w dupie? Wow.
Jak można być takim z... takim trepem? Naprawdę niektórzy powinni mieć po prostu zakaz otwierania rozporka, serio. Albo w ogóle zakaz wchodzenia w jakiekolwiek relacje. Po prostu.
A gdzie mieszka jego ojciec?
Tam, gdzie ma dupę.
Czyli?
Czyli różnie.
Wow.
Tam, gdzie go dupa zaniesie.
No.
No zajebiście, co nie? Edyta, wszystkiego dobrego dla ciebie, dla twojego brzdąca. E, słuchajcie, właśnie montuję Królową Przetrwania i zdałem sobie sprawę z jednego fragmentu. Tutaj Edyta wcześniej mówi, nie zależy jej na wygranej, tylko na, e, tylko na zabawie, że tylko po to tu przyjechały, ale w tym fragmencie, który teraz oglądacie, no ewidentnie widać, że jej zależy na wygranej i na hajsie, więc coś się chyba lekko nie spina.
Ona już się rozkleja, no to... To nie wiem, jak to będzie dalej.
No, no nie do końca chyba to jest jej miejsce rzeczywiście.
Szczerze powiedziawszy.
Obawiam się, że sobie nie poradzę.
Edyta, trochę zmiękczyłaś serce widzów zapewne. Trzymamy za ciebie małe kciuki.
Klaudia, dawaj, jak masz gówno przy dupie, to idziesz z tym gównem, chodź.
No naprawdę chyba gównem to, nie, to tam się nie będziemy przejmować.
Dzisiaj dziewczyny zawalczą o obóz. Kolejne zadanie pozwoli im się najeść.
Oh my god, będziemy jeść robale. Coś czuję. No i na sam koniec przypominam, że jutro o godzinie dwunastej druga część. Jeżeli ten film wam się spodobał i moja skromna obecność w nim, to koniecznie zostawcie polubienie pod nim, udostępnijcie to wideo wszystkim i nikomu. Zapraszam do gorącej dyskusji w sekcji komentarzy, oczywiście w miarę możliwości kulturalnej. Dzięki za dzisiaj, widzimy się jutro i pa pa!
Pa, pa.